Wypierdalam.
Okej.
Czyja to woda?
Ja ją przyniosłam z dołu. Rozumiem, że już twoja.
Pytałem się czyja. Nie, jak tutaj dotarła. No. Napiłem, najadłem, burdy zrobiłem.
A w środku Nokia 330. No, o kurde, ty ofoliowany tego.
Kurde, ty.
No.
Świeci się, patrz.
Ty, Matas, a ty miałeś deala z Xiaomi?
Ty, a ty nie masz chyba problemów teraz? Ty masz problem chyba teraz, ty.
Usuń powtórek, Powtórek usuń.
Weź usuń, kurwa.
To nie ma problemu, bo tłumaczę.
No nie, nie, nie.
A, okej,
Tłumacz to już ty w lobby.
Ale...
Dzisiaj w gazie jesteś, Remek.
Ta, pejsy zapuściłem.
Diablesie, powiedz mi...
Ja wiem.
No ile przywalę? Jak przywalę więcej niż 900, to subik. Ile pani myśli przywalę tutaj z tego? 700? Boję się rozczarowania.
Ja pierdolę, co tu się dzieje w ogóle?
Proszę nie patrzeć!
Brawa!
Jest, 800! Dziękuję wszystkim! Dziękuję wszystkim, starałem się bardzo!
Co, jedziemy?
No.
Albo jedziemy, albo ten. A Butelkę sikasz?
Ja głodna jestem.
Myślałam.
Gry jest. Co mi zwisa? Widzicie, co to jest?
Pani, mamy zwierzaka.
Ja nie chcę streamować,
Żeby nie spierdolił, bo na łańcuchu
Ja nie chcę streamować, dajcie mi kurwa żyć, proszę.
No wiesz. Ale się spierdolił, nie? Zwierzak, kurde, przestań, chodź, idziemy. Idziemy.
Ludzie, ludzie pomocy!
Panowie, może do klubu z striptizem? A tańczy tam faceci nago? Nie, no to nie.
No chyba nikt nie wierzył, że serio wyjebało grę w tym momencie.
Ja wierzyłam, bo ja wierzę.
Tak. Ty tak wierzyłaś, że się z Murzynem całowałaś, jak tylko była pierwsza lepsza okazja.
No i przez ciebie źle kliknęłam.
Nie pierdol, że źle kliknęłaś!
Teraz dobrze. O chuj. Teraz właśnie źle kliknęłam.
Jak masz bluzkę, to bym nie pomyślał, że tak wyglądasz bez, tak szczerze.
No, ale...
Asterix, teraz Asterix!
Jak taka kurwa focha!
Obelix!
<laughs>
She's my